Jebany apetyt na sukces to mój front wpływów. 100 tysięcy w gotówce i za grosz wstydu. Nie wpadło łatwo to, co złego to nie ja.
Jak jesteś astronautą, pozdrów nasze ego tam, ego tam.
Bez żadnej presji, bez żadnych ran. Niezniszczalny, jakbym wykradł recepty na ketonal. Co może mnie poskromić? Uwaga, nic. Skarbowy za plecami woła mi nupaga.
Siemaneczko, z tej strony Markowski i witam was w kolejnym motovlogu. W tym motovlogu oczywiście Honda, Honda, Honda. Kurczę, jest mega ślisko, bo mokro jest i kamerka za chwilę będzie znowu usyfiona. Ale nie chodzi o to, niestety nie mogę dzisiaj za bardzo poszaleć, bo moja opona z tyłu mi na to nie pozwala już. A w sumie to, co z tej opony zostało, jak mam być całkowicie szczery, bo mojej opony już nie ma. O luju, tu jest śnieg. To jeszcze się lepiej pojedzie, no idealnie. Ale ślisko musi być, ja pierdolę, jak ja nienawidzę po takim chujstwie jeździć. Nie wiedziałem, że śnieg jest, o nie. Kurczę, nie wiem gdzie jechać, bo ten las jest taki nudny, ale innego nie ma w okolicy, nie? Także no, czekajcie, niech se moto nagrzeje, bo jest zimne. <laughs> No nie wiem, gdzie tu ktoś Tymbarka zgubił. O nie, tu jest jakiś szałas. O luju, szałas. Jadymy zobaczyć szałas. O chuj chodzi ty. Patrzcie. Ktoś se szałas wybudował. Dziko. <laughs> Dziwne, dziwne. Ale okej. Tak w sumie to w tym motovlogu chciałem was poinformować też, że są wlepki moje do kupienia. Jakie wlepki i tak dalej, to wszystko jest na moim Facebooku, gdzie jest link do Facebooka w opisie, tam też jest link do mojej grupy. I tam możecie wbijać na wszystkie linki. Ojejku. Czemu sobie jadę na jedynce? Nie wiem czemu. Ale... Kurwy, tu wszędzie są jakieś ślady z traktorów i tak dalej.
Dobra, tędy jeszcze chyba nigdy nie jechałem. Czekajcie chwila, dajcie mi chwila, żebym nie jeździł bardzo długo. Chyba z 2 tygodnie, no. Takiego bez jeżdżenia to jest jednak długo. Tym bardziej jak chodzi o szatana, jakim jest CRF 450, bo no, kurczę, naciskam tylny hamulec, a to dalej jedzie, to jest tak lipnie się już jedzie. W ogóle opony już nie mam z tyłu, nie? To trzeba wziąć niestety pod uwagę. Widzicie, ja daję gazu, a on jeb mi po ryju. Dobra, spokojnie, poszukamy z jakiejś dróżki, żeby trochę pojeździć. Za bardzo naprawdę w tym lesie nie ma co zwiedzać, niestety. W ogóle dziękuję wam, w ogóle, cały czas znowu w ogóle, dobra, chuj z tym. Ogólnie dziękuję wam za ponad 1000 łapek w górę pod ostatnim, czy tam przedostatnim motovlogiem na CRFC. Super by było, jakby my dzisiaj powtórzyli ten wynik. I gdyby pod tym filmikiem zaś tyle łapek było, czyli ponad 1000, byłoby bardzo fajnie. Kurde, wiem, że jadę dzisiaj jeszcze bardziej jak baba, jeszcze bardziej niż zwykle. Ale serio, kurwa mać, muszę nową opona kupić. Ta opona w ogóle się nie klei. O chuj. Ale bagno. Serio, bym na tej oponie kurwa nie uciekł nawet przed leśniczym, nie? Ale wiadomo, nie będę się to tłumaczył i cały odcinek gadał o mojej słabej oponie. Głębokie kałuże tutaj są, wam powiem. Jeszcze tędy nie jechałem nigdy, nie wiem gdzie wyjada nawet, wiecie? Chwila, se przetrza ten, a obiektyw. Za mną nic nie jedzie, okej. O chuj. I chyba koniec drugi. Albo nie. O chuj.
Widać, że tędy nikt nie jeździ. Wypierdalaj, gałęzio głupio. A miałem nie przeklinać w tym odcinku. Właśnie, zapomniałem. Dobra, już się postaram nie przeklinać. O luju. O luju. O chuj, jak teraz wyhamować? <laughs> O, fajnie. Całkiem spoko. Ta droga już tu kojarzę. Tutaj są suche stawy, tam siedzi na piaskowni, ale na piaskownię nie mam zamiaru jechać. Są tu gdzieś jakieś ślady, że ktoś jeździł? Nie. Okej, ale tu w lewo, tu ktoś na jakimś rowerze jechał, to też nie chce się tam jechać. Pojedziemy zobaczyć, co tu jest. O chuj! Ła, kurwa! Hamuj, hamuj, hamuj. Hamuj. Kurczę, nie wiem, to jest mój las, ale... W sensie mój, w którym jeżdża od zawsze. Ale nie do końca wiem, co się tu znajduje. Zaraz obadomy. Jest tu coś. Kurczę, nie mam telefonu, sobie zrobił zdjęcie, ale idziemy zobaczyć, co jest ten. Co to jest za tablica. Zbiornik jakiś tam, wstęp zabroniony. Kąpiel zabroniona, łowienie ryb zabronione, uwaga, teren monitorowany. To zapraszam, panie leśniczy, jak teren monitorowany. Co mi pan zrobi? Zrobi mi pan coś, jak to jest teren monitorowany, czy nie? <laughs> Ojejku. Czy oni naprawdę myślą, że ludzie coś se z tego robią, że oni postawią tabliczka? Serio? I kto normalny, kurwa, daje kamery w środku lasu?
Gdzie by tu teraz pojechać? A chuj tam, pieprzyć konsekwencje. <laughs> Fajnie się jedzie. A to są te, to jest te więcej stawów, okej. Kto kurwa normalny w zima jeździ po lesie na rowerze? <laughs> Patrzcie, ile to jest śladów z rowera. I to jest wszystko świeże, bo ten śnieg spadł wczoraj. Dziwne, ale okej, no jak ktoś sobie ma taka potrzeba. Tam jest jakaś dróżka, okej, pojadymy tam. Pamiętajcie, motocykliści, nie jeździcie po zasianych polach, bo to złe. Chyba że musicie zawrócić albo uciekać przed leśnikami, to wtedy macie moje pozwolenie. O chuj. Aha. Aha. I to tyle? Ej, nic tu nie ma. Ja myślałem, że tam jakoś dalej ta droga leci. O chuj. A tu nic, dobra, pojadymy se tam. Ale tam też nic nie ma w sumie, kurwiks. Dobra, pojadymy z powrotem. Bo tam jest wyjazd na piaskownię praktycznie już. Fajnie, fajnie zamiata dupcią na tych zakrętach. Bokiem! O chuj! Już bokiem nie idę. <laughs> Ej, no fajnie, fajna zabawa. Polecam każdemu. Ścigacz i motocross to całkiem, całkiem dwie inne rzeczy. O jejku, dobra, pojadę sobie na wprost. To gdzieś tam powinienem w tych moich takich bardziej znanych mi rejonach wyjechać. Czyli co, wbijacie pod tym motovlogiem 1000 łapek? 1100? Ślisko i się nie da go poderwać. Ale okej.
Wszędzie bokiem. Bokiem, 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 bokiem je fajnie, ni? O luju. Kurczę, postawię gdzieś kamerkę, ale nie postawię na kasku i nie zrobię sobie screena, jak wchodzę bokiem w zakręt. Bo nie ma o co dać kamerki, na przecież kasku nie ściągnę, nie? Fajnie. O chuj, kurwa tu chodzi, ty. No dobra, powoli będę kończył motovloga. Patrzcie, tam jest śnieg, tu nie ma. Już chuj wi? No chuj wi? Powyrywałbym sobie jeszcze chwilę na koło. To było tu, ale tam chyba śnieg leży, co? No, ale spróbuję, co? Może się uda. Nie ma szans. Jak się daje gazu, od razu kołem zamiato. Ale kurwa, co? Marek nie do rady? Nie, Marek nie do rady. A z czwórki? Marek daje rada zawsze i wszędzie. Zawrócę, ale tylko jedna taka rundka, bo zimno mi. Zimno mi, a po drugie nie chcę, żeby ten motovlog trwał, kurczę, pół godziny, nie? Bo kto go będzie normalnie oglądał. Ej, ja tu jechałem. Aha, ja tu jechałem i się nie szczaiłem, że ja tu jestem. Serio? Czwóreczka! Bo ktoś pytał, czy CRF idzie z czwórki. Tak, CRF idzie z czwórki i nawet z piątki, co wam teraz zademonstruję. To znaczy, ja chcę zawróca. W ogóle co to za zdziwienie, że dobry full cross, jak jest właśnie moja CRF-a, bo jest bardzo, no bardzo dobrym stanie. Jak chodzi o silnik, gdzie z piątego biegu na koło, no skurcze, pany. To musi iść. To nie ma, czy to chce iść, czy nie chce. Czekajcie, czwórka.
Tak to była piątka, pany. Jakbyście mi nie wierzyli, czwórka, trójka, dwójka, jedynka. Dobra, ostatnia rundka tam, jak tam będę, to kończę nagranie. Jak wam się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, możecie napisać jakiś fajny komentarz. Wiadomo, udostępnijcie u siebie, jak wam się filmik spodobał. Ale już czekajcie, z czwórki. Jeszcze raz. Hehe. Okej. Dobra, jak wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie do wszystkich linków z opisu. Możecie napisać jakiś komentarz. <laughs> Zostawcie łapkę jeszcze raz. I zapraszam do kupna moich wlepek. Szczegóły są na Facebooku. Wow. I na grupie, i na moim fanpage'u. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Piąteczka, elo!